Od 3 tygodni zarzucam Was filmami, chociaż przy 3 filmach ciężko mówić o zarzucaniu kogoś, no ale dobra, przyjmijmy sobie to słowo. Zarzucam Was filmami, które dotykają pewnych elementów starszych, dokładnie starszych gier planszowych, które gdzieś tam udało mi się wygrzebać. One są mniej dostępne, ale cały czas fajnie się w nie gra, są takie stare, ale jare. No ale stwierdziłem, że dobra, dość tych starości, chociaż jeśli chciałbym Wam pewną starość pokazać, to bardzo proszę i to nie będę wyjątkowo ja. To jest pewna rzecz, która nie jest grą planszową. Nawet niespecjalnie musiałem to wygrzebywać, ale skoro już mówimy o starociach, mówiliśmy, no to coś Wam pokażę. <laughs> Bardzo proszę. Moja pierwsza gra komputerowa, która została nabyta w <clears throat> legalny sposób. Wiecie, ja jestem dzieckiem lat 90., a czy urodzony w 80., dorastał w 90., więc to <clears throat> na stadionie <laughs> różnie bywało z tymi oryginalnościami, ale to jest moja pierwsza oryginalna gra, Lands of Lore Guardians of Destiny, a swoją konfigurację pierwszego komputera pamiętam do dzisiaj: Pentium 166 MMX, 32 MB RAMu, twardy dysk 1,7, a karta graficzna, którą kupiłem po jakimś czasie, Voodoo Rush 4 MB. Więc można powiedzieć, że pewnie będę to pamiętał do końca życia, ale po co ty o tym mówisz? Nie mam pojęcia, żeby <laughs> zrobić fajny wstęp, ponieważ dzisiaj będę mówił o grach, które są grami planszowymi oczywiście, nie będę mówił o grach komputerowych, w które ostatnio gram najczęściej. Moja praca to są gry planszowe, więc w dużej części, co się może komuś wydać dziwne, gram w gry planszowe zawodowo, czyli po prostu tu testuję, tu robię i czasami też czuję taką rzecz, że o matko, chciałbym pograć sobie w coś innego, a tu nagle ja dostałem jakąś rzecz i trzeba to ograć, co jest takim elementem spadającym na me barki, który nazywamy pracą i oczywiście pracuję w najfajniejszej pracy, którą sam sobie stworzyłem, ale czasami no widzę, że jest to praca, bo chciałbym pograć jednak w coś konkretnie innego i czymś innym się zająć. I właśnie o takich grach, którymi zajmuję się w wolnym czasie, dzisiaj opowiadam, czyli gry, które lądują u mnie na stole ostatnio, najczęściej i po prostu je lubię i mogę z czystym sumieniem polecić. Taki właśnie to będzie film dzisiaj po tym chaotycznym wstępie. Tak więc herbatki wasze jadą w dłoń i jedziemy z tematem. Zaczynamy sobie od małej gry karcianej, która ma od tak zasady skonstruowane razem z innymi grami, przynajmniej do mnie te zasady trafiają, że za każdym razem, kiedy ją wyciągnę, wystarczy, że dosłownie przerzucę sobie minutę po tym, jak wyglądała tura i mogę już w tę grę grać. No takim elementem, który powstrzymuje mnie przed graniem w większość tytułów, które mam, a na razie kolekcja 1800 sztuk, tak pi razy drzwi 50 w jedną, 50 w drugą, ale Problem z tą moją kolekcją jest taki, <laughs> że nawet kiedy jakąś grę znam, lubiłem ją jakiś czas temu, to nie grałem w nią rok, nie wiem, pół, dwa i nagle trzeba sobie to jeszcze raz i właściwie jest to poznawanie gry na nowo, więc można powiedzieć, że od pewnego poziomu liczby gier, no to <clears throat> tak czy inaczej gracie w gry nowe, bo za każdym razem przypominacie sobie zasady. Ale dobra, mówimy sobie o tej karciance, która bardzo jest mi droga, mianowicie jest to gra Leśne Rozdanie. Mimo że nie mam ani jednego dodatku do tej gry i właściwie będę musiał sobie tę sprawę jakoś załatwić, gram tylko w podstawową wersję. Leśne Rozdanie jest to gra, która ma, już bardzo często to mówiłem, jak dziadek się będę powtarzał, że trudno się punkty liczy na końcu, natomiast cała gra to jest taki fajny flow i nawet miałem taką jedną partię, że nie policzyliśmy tych punktów, bo już nam się z znajomym nie chciało, ale po prostu nam się fajnie gadało nad grą, fajnie nam się układało te wszystkie rzeczy, robiliśmy sobie właśnie ten las, tu zwierzątka, tu piękne rzeczy, jakieś tam kombosy i tyle. Jest to właśnie gra, w której będziemy sobie konstruowali nasz taki ekosystemik, zapraszali różne zwierzątka, no i patrzyli, jak nam drągi rosną w sensie drzewa i jest to piękne. Boże, jak to było złe, co powiedziałem, szczególnie w kontekście ostatniej partii. Tak czy inaczej, Leśne Rozdanie. Oj, widzę, że komentarze będą się sypały. A teraz będzie gra, w którą grałem sobie, można powiedzieć, zawodowo, ponieważ no, ostatnio przygotowywałem się do materiału, recenzji. Nawet ta recenzja chyba poszła w tym tygodniu. Ja do recenzji byłem już dużo wcześniej gotowy, ale autor poprosił mnie, dobra Piotrek, chodź przełóż troszeczkę ten materiał, żeby to było bliżej kampanii, bo postanowiłem sobie ją przełożyć. No dobra, spoko, więc jak najbardziej to zrobiłem, ale w tego Princepsa grałem sobie, grałem, <laughs> mogłem sobie poznawać ten tytuł i za każdym razem coraz większym uczuciem pałałem do tej gry. No, po pierwsze, wiecie, jestem historykiem, przynajmniej niektóre z Was wiedzą i jako historyk lubię gry, które w inteligentny sposób odnoszą się do naszej historii, bo oczywiście rynek zalany jest takimi grami zrobionymi na pałę na zasadzie, nie wiem, a zróbmy se quiz, a to se zróbmy mapkę, a to se zróbmy memo. To nie są gry historyczne, tylko są po prostu gry, które, nie wiem, bazują na pewnym klimacie, ale nie oddają ducha tej historii. Ale właśnie, czy <clears throat> Boże Igrzysko, czy właśnie Principes, to jest gra, która w bardzo fajny sposób, będąc area kontrolką, oddaje nam całego ducha tej epoki, czyli właśnie wcielamy się w władców poszczególnych dzielnic i ci poszczególni władcy, którzy mają swoją dynastię, trzeba uważać, żeby nie stracić ostatniego z tej dynastii, bo przegramy z automatu grę, muszą zabiegać o poparcie ludu, dbać o swoją potęgę, o poparcie kleru. Ktoś może stanąć przed wyborem, czy ściągnąć krzyżaków, czy nie, czy jednak wydać tą swoją córkę za tego, szkoda, że mamy tylko jedną, jakaś akcja rozmnożenia by się w tej grze przydała, ale dobra, mamy w tym momencie tą naszą córę, gdzieś tam wyślemy do sąsiada, w tym momencie z tej strony nas nie zaatakują, no ale żebyśmy się rozszerzyli, to trzeba będzie uważać, żeby ktoś nam w tym momencie nie zrobił wjazdu na chatę. Tutaj jest tyle takich możliwości, w nie takiej będę tego bronił gigantycznie skomplikowanej mechanice, że po prostu miło się w to gra, a taki nasz rodzimy klimat dodaje dodatkowego kolorytu, stąd w tego Principesa bardzo dobrze mi się gra ostatnio. Mimo że cały czas jest to prototyp, ale świetny.
Pamiętam swojego czasu, jak zapytałem Marka o taką grę, która nazywa się Beyond the Sun. Słuchaj, czy Beyond the Sun to jest fajny, ciekawy tytuł? No i Marek w tym momencie powiedział mi, że dobra, Piotrek, tak, ale to raczej nie dla Ciebie, bo to jest taki, wiesz, Excel straszny i to niekoniecznie może Ci się spodobać. Ja stwierdziłem, okej, dobra, Marku, zobaczymy, a nuż widelec, może mi się jednak ta gra spodoba, wiecie, kosmos czy coś, więc opinia Marka versus gra o kosmosie, no jednak przeważyła ta <laughs> druga rzecz i postanowiłem zobaczyć, co to jest za tytuł. No i rozpakowałem sobie tego Beyond the Sun. Rzeczywiście ta gra przypominała pewnego Excela, ale po prostu mi się spodobało właśnie robienie tych poszczególnych ścieżek, czy niekoniecznie właśnie latanie po planszy, tu jakieś bitwy, strzelanie, czyli taki, nie wiem, 4X, tylko po prostu przedstawienie rozwoju imperium trochę w inny sposób. Dlatego kiedy dowiedziałem się, że są nowe horyzonty, a też dowiedziałem się od Marka, ponieważ ten New Horizon przywiózł z Essen ostatniego i pokazał, patrzcie panowie, to jest New Horizon, czyli Beyond the Sun na sterydach. Ja mówię, wow, fajnie, a kiedy Lucrum zapowiedziało polską wersję, no to oczywiście mało, że się nie posikałem ze szczęścia, bo ten tytuł wydawało mi się, że trafi w mój gust, ponieważ jest właśnie Beyond the Sun, ale troszeczkę na sterydach, czyli znowu będzie ten Excel, znowu będziemy rozszerzali, znowu będziemy robili sobie pewne drzewko, ale do tego wszystkiego mamy jeszcze tak na boku możliwość robienia tego wszystkiego, co się w grach cywilizacyjnych robi, czyli oczywiście mamy heksy i możemy po prostu patrzeć, jak to się wszystko rozwija i rozrasta. I to jest po prostu super, czyli po prostu wykorzystano to, co było ciekawe, do czegoś, co można byłoby powiększyć, wrzucili to troszeczkę w inny klimat i bardzo proszę, w ten <laughs> leniwy sposób powstała gra pod tytułem Nowe Horyzonty, czyli bazująca na pewnej mechanice, no ale tak samo przecież było z hitem, wydaje mi się, tego roku, nie pamiętam, czy ta gra w tym, czy w poprzednim roku była wydana, czyli 7 Cudów Świata Pojedynek, wydana w wersji Śródziemia, boże, nigdy nie pamiętam, jak ta gra się dokładnie nazywa, ale wiecie, Władca Pierścieni też zrobił robotę, a poza tym jest to naprawdę bardzo fajny tytuł i też właśnie w 7 Cudów Świata Władca Pierścieni, jakoś tam Śródziemie też często gram. No ale mówimy teraz o Nowych Horyzontach i to też, mimo że to nie jest taka prosta gra, też lądują na moim stole, jak mam więcej czasu. A jak mam mniej czasu, no to na stole ląduje gra pod tytułem Na dnie morza. Takie gry jak Na skrzydłach, dzięki właściwie komputerowej wersji, a dokładnie głos pani Czubówny, który witał mnie w moim domu, a dokładnie ja witałem w moim domu jeszcze kiedy mieszkałem z rodzicami, w niedzielę czy w sobotę, kiedy leciały jakieś programy przyrodnicze, no to pani Czubówna wypełniała tą przestrzeń audio i kiedy dowiedziałem się, że jest wersja komputerowa z głosem pani Czubówny, która czyta właśnie te newsy o tych różnych zwierzakach, ptakach, no to stwierdziłem, muszę zagrać, no ale to oczywiście przerodziło się w miłość do gry planszowej, mniej więcej taka była kolejność. Później dowiedziałem się, że wydają Na skrzydłach smoków, mówię, wow, kurczę, ale fajne, co po niektórzy nie grający w tę grę mówili, to jest do kitu, to jest ta sama gra, tylko ze smokami, oczywiście jest to G, prawda, i to są zupełnie inne gry i tutaj, znaczy może nie zupełnie, ale bardzo daleko od siebie stojące, stąd kiedy została zapowiedziana gra Na dnie morza i to stwierdziłem, wow, no to też trzeba to sprawdzić, czyli w tym momencie z nieba Nurkujemy sobie pod wodę, no i zobaczymy, jak to wyjdzie. No i tutaj wyszło to średnio, aczkolwiek nie mówię, że średnio wyszła gra, tylko średnio zaawansowanie, ponieważ nie wiem, na skrzydłach smoków taka najbardziej zaawansowana, na skrzydłach średnio plus zaawansowana, a na dnie morza taka średnio minus zaawansowana, czyli jest to najprostsza w mojej opinii wersja tej gry, gdzie też miłością zapałałem do tego tytułu zupełnie w nieprzewidywany sposób. Ja czasami, wiecie, zostawiam gdzieś tutaj pokątnie po domu różnego rodzaju tytuły, a później muszę odnajdywać komponenty, bo dzieciaki gdzieś mi rozniosły. Ale jak się okazało przy Na dnie morza, grze, w której właśnie będziemy na różnych głębokościach mieli różnego rodzaju rybki, też się trochę o nich możemy dowiedzieć, te rybki będą budziły różnego rodzaju akcje, dzięki czemu nam pewne inne akcje jest łatwiej wypełniać. To na dnie morza moje dzieciaki rozłożyły sobie takie, wiecie, plansze i one stwierdziły, ponieważ marzą o rybce, że one sobie będą po prostu robiły akwarium. Więc tatuś kompletnie rozczulony, po prostu usiadłem sobie przy nich, później zaprosiły mnie do zabawy, do wspólnej gry, czyli dostałem planszę, talię kart i mogłem sobie po prostu z nimi te rybki poukładać, co było naprawdę fajnie. A potem zacząłem grać tę grę. A gra, która nieustannie często ląduje na stole przez wydawców, którzy w tym momencie są głupi i mają wszy. I teraz będę to udowadniał. Teraz dlaczego Runebound często ląduje na moim stole? Ponieważ bardzo, ale to bardzo mocno brakuje mi takich gier, które będą zamkniętymi grami przygodowymi, tak jak to ongiś drzewiej bywało, kiedy takich gier było nawet sporo. Sporo takich gier było wydawanych przez różnego rodzaju firmy i Runebound był jedną z grą, to jest bodajże chyba trzecie wcielenie tego tytułu, dotarł do nas i była to gra, w której mieliśmy piękną planszę, mieliśmy figurki, które sobie podróżowały po pewnej krainie, mieliśmy w tym momencie dwie misje, albo pokonujemy smoka, albo chyba lisza, już teraz nie pamiętam dokładnie, jakiegoś tam kościeja pokonujemy w tym tytule i możemy sobie chodzić do miast, do sklepów, specyficzny element ruchu, który w to wszystko mamy wbite i nie przeszkadzało mi tutaj, że mamy właśnie te dwa warianty, bo dla mnie to było super, bo w tym momencie nie mamy tylko jednego oklepanego, tylko ktoś dodał nam jeszcze jeden, żebyśmy mieli nieco więcej fanu i dla mnie to było rozszerzenie gry, a nie zachęcenie do tego, żebym kupował kolejne dodatki. No i tak się skończyło, że głupi byłem, nie kupiłem sobie tych dodatków, a teraz chodzą za jakieś bardzo duże pieniądze i tak trochę myślę, no warto byłoby coś do tej gry przygodowej dodać, ale tak czy inaczej w taką, no bądź co bądź, dla mnie zamkniętą grę przygodową grało się fajnie i bardzo w tym momencie się smucę, że teraz najczęściej wydaje się takie, wiecie, zamknięte worker placementy, natomiast o grach przygodowych chyba zapomniano i stwierdzono, że dobra, na grach przygodowych się bardzo dobrze zarabia, tylko na GameFoundach, Kickstarterach czy tam innych wspieraczkach, gdzie będziemy mieli sobie jakąś tam przygodę. Najlepiej zamknijmy część w komórce, albo w jakiejś książce, albo właściwie zróbmy grę, a później ją poszatkujmy, dajmy, że niech all-in będzie kosztował 1200-1500 zł i I dla mnie to jest w tym momencie troszeczkę zabijanie tego gatunku, który jest naprawdę fajny i ciekawy i nie wcale nie trzeba robić go tak, żeby miliony monet od razu było konieczne na wydanie tej gry, a tym bardziej na jej kupienie. Tutaj mówię z perspektywy kupującego, tylko można to zrobić naprawdę całkiem przyjemnie w takim pudełeczku i to po prostu działa. Gra, którą polubiłem nie tylko ja, ale także moje dzieci, ponieważ często sobie ją rozkładają razem z Zombicide Green Horde. Co oni jeszcze lubią? Tytani od Łukasza Woźniaka, dlatego rozkładają, ponieważ są plansze, jest dużo figurek i można się tymi figurkami lać, robią sobie jakieś tam bitwy, wymyślają światy, opowieści. Ja tutaj często, wiecie, siedzę razem z nimi, po prostu słucham, jakie oni opowieści wokół tego wszystkiego wymyślają. To jest po prostu naprawdę niesamowite, więc te gry też lubię z tego powodu, ale grać w te gry również lubię. Heroes Land Under Sea jest to taka gra, która jest mi znana i poznana na nowo, ponieważ jest to tytuł, który lata temu szef Gmelina, kiedy byliśmy na Essen, Carlos z nim pogadał, a Carlos naprawdę gadane ma i nagle się okazało, że zapałał bardzo dużą sympatią, najpierw do Carlosa, <laughs> później do mnie, kiedy ja też zacząłem coś mówić, no i nagle się okazało, że przesłał nam kompletnie wszystko, co było wtedy wydanie, więc właściwie wszystkie Tiny Epiki, ale również Herosy i wszystkie te rzeczy, które były do tych Herosów, no to my już od bardzo długiego czasu mamy i bardzo mocno się ucieszyliśmy, że to ma być wydane w języku polskim. Jestem ciekawy, czy Galakta skusi się na wydanie dodatków do tej gry, których jest sporo i które naprawdę wzbogacają rozrywkę. No ale właśnie, Heroes Land Under Sea, czyli gra, która tak lekko puszcza oko do Warcrafta dwójki i zresztą też rozmawialiśmy z twórcami tej gry, którzy powiedzieli, no tak, no właśnie też o to chodziło. No to mamy tutaj tytuł, w którym mamy oczywiście różnego rodzaju siły, area kontrolka, no i co będziemy robić? Będziemy się lać właśnie czy powietrze, czy ląd, czy woda w dość ciekawy sposób. No i oczywiście kto będzie się lał lepiej, ten gracz zostanie zwycięzcą. Możemy sobie powoływać różnego rodzaju bohaterów, czy nowe figurki, nowe jednostki, które pojawiają się na mapie. Każda z tych stron jest bardzo mocno zróżnicowana i oczywiście od tego, jak podejdziemy do tego zróżnicowania, no to będzie znaczyło, czy wygramy, czy nie. Bardzo przyjemny tytuł, gdzie też nie tylko mamy tą area kontrolkę, ale to też jest taki trochę RTS na planszy. Mi też takich rzeczy trochę brakuje w grach planszowych, bo bardzo lubiłem gry komputerowe w stylu, nie wiem, Red Alert, czy właśnie World of Warcraft, gdzie wiecie, budowało się bazę, tu jakieś wieże, że niby nikt wam nie zrobił jakiegoś wjazdu na chatę, czy StarCrafty i nagle, kiedy już byliście dopakowani, znieśliście te ataki przeciwnika, no to dawaj, idziemy, ura na Józia i będziemy rozpierniczali bazę przeciwnika. I to troszeczkę tutaj tak wygląda. O, właśnie z takich RTS-ów jeszcze bardzo lubiłem Dark Colony.
Ale moja mama mi nie pozwoliła w to grać, bo akurat weszła, kiedy było, któryś raz oglądałem intro i tam jest taka scena, że wiecie, mamy tego ufolutka i dobra, nieważne. Zasadniczo Heroes Land Under Sea, coś, co przypomniało mi bardzo fajne, ciekawe komputerowe RTS-y, ale również jest kapitalną grą planszową i jak jeszcze nie graliście, to serdecznie polecam ten tytuł. I jak na taką grę też chyba niespecjalnie dużo monet trzeba na tę grę wyrzucić, więc polecam, tak jak każdą inną grę. Czy Piotruś wszystko miałeś, wszystko powiedziałeś? Jak najbardziej tak. Więc to są tytuły, które w ostatnim czasie najczęściej sięgam i sprawiają mi kupę radochy, czy masę radochy, żeby nie było. Piszcie w komentarzach na przykład, nie wiem, 3 gry, w które ostatnio gracie i które możecie bardzo mocno polecić. To mogą być starsze, to mogą być nowsze tytuły, które Wam po prostu też taką radość, jak wymienione tutaj gry w filmie Wam sprawiają. Na pewno ktoś z takich komentarzy skorzysta, może się zainspiruje, może coś kupi, może wejdzie w fajną dyskusję. Zasadniczo dobrze będzie. To tyle na dzisiaj, do następnego razu. Trzymajcie się. Hej! Jeśli podobał Ci się ten lub inne moje materiały, rozważ zostanie patronem kanału Game Troll TV. Specjalne streamy, spotkania, dedykowana grupa i wiele więcej. Zapraszam.